Cześć, witajcie. Marzec, miesiąc wiosenny, także zaczynamy kwiatami. Na pierwszy ogień dzisiaj idą pelargonie. Pelargonie wysiewane z nasion w styczniu. Pora, aby dostały nowe, większe miejscóweczki. Do tego pelargonie, które zimowały. Pobiorę sadzonki do ukorzenienia, przepikuję lobelię, wysieję jeszcze troszkę kwiatów, wysieję między innymi lewkonie, lwie paszcze oraz groszki pachnące. Także wiosennie, kwiatowo, to wszystko dzisiaj. Zapraszam Was serdecznie. Dzisiaj pracuję przy takim prowizorycznym stole. O, ponieważ całe moje tunelowe centrum dowodzenia zostało zdemontowane i nie mam gdzie się podziać z tymi wszystkimi rozsadami, ale wkrótce powstanie coś nowego. Ale tutaj również sobie poradzimy, na szczęście pogoda dopisuje. Pelargonie z nasion. Pelargonie były wysiewane w styczniu. Pora je przenieść do większych pojemników. Przepikuję je już do takich doniczek P9 już pojedynczych i one przeważnie do maja w tych doniczkach wytrzymują. Co prawda jeśli jest zimny maj, tak jak na przykład w zeszłym roku, no to te sadzonki były już w tych doniczkach takie mocno poturbowane. Dlatego warto może gdzieś tam w połowie kwietnia rozważyć jeszcze przeniesienie do jeszcze większych pojemników. Używam ziemi do siewu i do pikowania. Także najpierw wyciągam te wszystkie sadzoneczki. Najszybszy sposób na pikowanie sadzonek. Wsypuję ziemię, umieszczam sadzonkę i dosypuję ziemię z drugiej strony i później wyrównuję. Możemy również wypełnić całą doniczkę ziemią, zrobić odpowiednią dziurkę i wpuszczamy sadzonkę. Ważne w przypadku pelargonii jest to, żeby tutaj nie przysypać tego serduszka, tego takiego miejsca po środku, z którego wychodzą świeże liście.
Pikować pelargonie możemy już, kiedy wypuszczą dwa liście właściwe. Moje wypuściły 3 i czwarty w drodze. Z pelargonii zimujących. To są te pelargonie, które czyściłam i one, jak widzicie, wypuściły bardzo ładne, nowe pędy. Dlatego teraz będę te pędy odcinać i ukorzeniać. Najlepsze są pędy wierzchołkowate, czyli właśnie takie, które wyrastają o tutaj na samych wierzchołkach. Spróbuję go tutaj zgrabnie odciąć. O. Odcięłam tutaj pędy wierzchołkowe, ale żeby zwiększyć swoje szanse na ukorzenienie roślin, potrzebujemy ukorzeniacza. Moczymy sadzonkę w ukorzeniaczu i umieszczamy w ziemi. No i teraz czekamy na efekty. Można również ukorzenić sadzonki w wodzie. Schemat jest podobny. Moczymy sadzonki w ukorzeniaczu i wsadzamy do wody albo po prostu wsadzamy do wody. Ale mi niestety się zdarzyło, że te wsadzone do wody niestety po prostu zgniły. Lobelie to są straszne drobineczki. Możecie je pikować pojedynczo lub tak jak ja spróbować je przepikować kępkami. Po kilka sztuk i przenosimy. Może nie jest to najpiękniejsze pikowanie, ale liczy się efekt. Mam nadzieję, że wszystkie ładnie się rozrosną. Lobelię również zabieramy do domu. Ona lubi ciepełko. Wysieję jeszcze groszki pachnące oraz lwie paszcze i lewkonie. Są to rośliny odporne na przymrozki i znacznie lepiej rosną w chłodzie, więc trzymamy je w inspektach, w tunelach, w jakichś rozsadnikach na zewnątrz. Groszki pachnące. Lewkonia ma nasiona zdecydowanie drobniejsze.
Rośliny te wolą sobie rosnąć powoli, we własnym tempie, dlatego trzymamy je na zewnątrz. Lwie paszcze mają tak maleńkie nasionka, że po prostu ostrożnie je wysypujemy i nie przykrywamy ich ziemią. Szybciutko muszę teraz zabrać te wszystkie pelargonie do domu. Dajcie mi znać w komentarzach, jak Wy rozpoczynacie marzec, jak Wy rozpoczynacie przygotowania do wiosny. Ja za dzisiaj Wam już dziękuję, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.